Czarny piątek albo weekend. W sumie to nawet cały tydzień zawitał do GTA Online. Dokładnie między 27 listopada a 3 grudnia macie możliwość kupienia wielu rzeczy za o wiele niższą cenę. Ale pamiętajcie, to, że cena jest atrakcyjna, to nie znaczy, że jest to rzecz mimo wszystko warta zakupu. Jeżeli potrzebujesz porady od gracza GTA Online, który spędził w tej grze zdecydowanie zbyt dużo czasu, no to dobrze trafiłeś. Zaczynamy poradnik zakupowy do Czarnego Piątku, czy tam Czarnego Tygodnia, jak zwał, tak zwał. Na początku omówmy sobie wszystkie nieruchomości. A więc apartamenty, a także domy na palach są taniej o 50%. A to oznacza, że możecie kupić sobie jakąś fajną miejscówkę i przy okazji otrzymać 10 slotów na pojazdy. Bo każdy właśnie ten apartament, każdy dom ma 10 slotów na pojazdy. Więc możecie mnóstwo slotów w ten sposób sobie załatwić. Bo oczywiście pamiętajcie, tak jak różne biznesy możecie kupić tylko i wyłącznie jedną sztukę, no to jeżeli chodzi o garaże, mieszkania, apartamenty, a też domy, one są w jednej kategorii i w tej kategorii macie dostępne na ten moment, jak się nie mylę, 10 slotów, a to oznacza, że możecie kupić sobie 10 apartamentów, albo 10 domów, albo nie, 5 apartamentów, 5 domów i w ten sposób macie łącznie 100 slotów na pojazdy, więc jest to całkiem przyjemna sprawa. Oczywiście będzie was to nieco kosztować, więc jest to opcja mimo wszystko dla ludzi, którzy mają pieniądze i nie wiedzą, na co wydać, to moim zdaniem teraz jest dobry moment, żeby po prostu kupić sobie max tych domów czy tam apartamentów, żeby po prostu mieć sloty przygotowane na przykład na grudniową aktualizację. Ale jeżeli jesteś graczem, który dopiero zaczyna swoją przygodę w GTA i nie chce wydawać kasy na 10 domów, to możesz sobie kupić jeden garaż, który zwie się dokładnie garaż przy Eclipse Boulevard i on ma 50 slotów. I jakby co, on jest specjalnym garażem, który nie wlicza się do tego limitu 10 zwykłych, powiedzmy, nieruchomości. Jest traktowany całkowicie osobno i ten garaż kosztuje 1 370 000. Więc stosunek ceny do ilości slotów jest bardzo korzystny. Ten garaż jest tyle fajny, że wydajecie kasę raz, 1 370 000 i dostajecie dostęp od razu do 5 pięter w jednym miejscu. Każde piętro mieści 10 pojazdów. Dodatkowo każde piętro, co prawda z dodatkową opłatą, możecie zmodyfikować, żeby wyglądało to bardziej pod wasze preferencje. Czyli na przykład na jednym piętrze masz czerwone kolorki, na innym masz żółte kolorki. Dzięki temu garażowi możecie sobie posortować jakoś ładnie pojazdy, możecie, wiecie, nadać odpowiedni klimat. Jest to bardzo fajna rzecz i za tą cenę, moim zdaniem, to jest rzecz obowiązkowa. Kupcie to w tym tygodniu, to się mega opłaca. Zostajemy w nieruchomościach, ale przechodzimy do segmentu biznesowego.
Proszę Państwa, myjnia. Loty widokowe Higgins, które są powiązane z myjnią, jakby co. Potrzebujecie mieć kupioną myjnię, żeby tę miejscówkę kupić. Podobnie jest ze sklepem Smoke on the Water, są tanie o 50%. A to oznacza, że samą myjnię kupicie za pół miliona. I to jest bardzo dobra cena. Jeżeli jesteś graczem, który ma już jakieś biznesy na swoim koncie, myjnia pozwoli ci zarabiać więcej. Jeżeli jesteś początkującym graczem, myjnia za wiele ci co prawda nie da, ale za taką cenę, kurde, bierzcie. Dalej jest jeszcze właśnie, jak mówiłem, loty widokowe Higgins, jest to biznes połączony z myjnią. Kupicie to za 450 tysięcy, a sklep Smoke on the Water za 425 tysięcy. Te dwie miejscówki się mniej opłacają, ale za taką cenę żal nie brać, więc kupujcie jak najbardziej. Ale jeżeli mielibyście kupić tylko i wyłącznie jedną rzecz w tym tygodniu, no to moim zdaniem najlepszą rzeczą będzie ta oto miejscówka, fabryka odzieży, czyli szwalnia. Podczas aktualnej zniżki przyjdzie wam za to zapłacić 1 175 000. Powiecie sobie, no kurde, trochę sporo. Ale prawda jest taka, że cenę tego zakupu, nawet z nadwyżką, odzyskacie po 20, może maks 30 minutach. Czyli, powtarzam, kupujesz tą miejscówkę i za pół godziny masz kasę z powrotem. W środku szwalni produkują się ubrania. No, kto je pomyślał. Jest to ta legalna część działalności, z której zyskujecie co 48 minut nieco hajsiwa. Nie są to co prawda duże kwoty, jak widać, ale coś tam będzie wam wpadać. Najważniejsza rzecz znajduje się na dole waszej szwalni, bo tutaj macie komputerek, który zleca wam specjalne zadania. I aktualnie tak się składa, że podczas tego tygodnia jest tutaj pokaźna premia. Za priorytetowe akta, czyli takie, które możecie wykonać tylko raz w tygodniu, dostaniecie 4 razy więcej kasy. A to oznacza, że aktualnie za akta sztuki piękne dostaniecie 1 224 000. I ta misja trwa łącznie mniej więcej 20 minut. Jeżeli jesteś zaawansowanym graczem, jeżeli jesteś graczem, który dopiero zaczyna, nie ma jakichś kozak pojazdów, no to może maks pół godziny ci to zajmie. I odzyskujesz kasę. Z nadwyżką, jak widać. Jest to przekozacka sprawa. A pamiętajcie, że ten biznes zostanie z wami na zawsze i będziecie mogli tutaj zarabiać pokaźne sumy dzięki prostym misjom. Więc bierzcie. Ta miejscówka jest kozacka. Szczególnie z taką zniżką i taką kozacką premią w tym tygodniu w środku. Oprócz szycia ubrań, a także robienia tych specjalnych misji, macie dostęp tutaj warsztat zbrojeniowy. Jest także warsztat do tuningu Terrorbyte'a, w którym możecie zamontować specjalne ulepszenia, które są dostępne tylko i wyłącznie w szwalni. Między innymi na przykład główny terminal, który pozwoli wam zarządzać biznesami wprost z waszego Terrorbyte'a. Zobaczcie sami, klikam jeden przycisk w Terrorbyte'cie i mam dostęp do wszystkich moich praktycznie biznesów. Z jednego miejsca. Kozak sprawa. Jest także przekozacki, klimatyczny garaż dostępny. Zobaczcie sami.
To wszystko dostajecie tak naprawdę za pół godziny waszego czasu. Moim zdaniem to jest najlepsza oferta, jaka była chyba w historii GTA. Naprawdę. Dlatego także jest taki system, powiedzmy, skrótów, dzięki możecie szybko podróżować po mapie, ale moim zdaniem, skromnym osobistym, raczej jest to rzecz mało przydatna. Ale warto, żeby o tym także oczywiście sobie wspomnieć. Kolejna rzecz warta zakupu to klub nocny, ale akurat tutaj sprawa jest bardziej skomplikowana, bo jest to rzecz, która wymaga od was bardzo dużych inwestycji, więc jeżeli jesteś osobą, która dopiero zaczęła swoją przygodę z GTA, to klub nocny nie jest aż tak dobrym wyborem. Są oczywiście różne lokalizacje, ja oczywiście polecam wam tą, którą ja posiadam. Ona jest dosyć droga, ale będzie wam dobrze służyć. Pokażę wam to oczywiście na przykładzie innej miejscówki, żebym mógł wam pokazać wszystkie ulepszenia, ile kosztują i czy są warte oczywiście zakupu. Oczywiście te ulepszenia także są taniej. A więc tak, jeżeli chodzi o styl klubu nocnego, no to jest rzecz tylko i wyłącznie wizualna, więc odradzam oświetlenie. Wizualna rzecz, więc także odradzam. Nazwa klubu akurat to was praktycznie nie kosztuje, więc można sobie to pozmieniać. To ma wpływ na dialogi, tylko tyle. Dalej jest magazyn, akurat tutaj polecam kupić sobie Maxa. Jeżeli chodzi o garaż, także to jest bardzo fajna sprawa, także polecam kupić sobie Maxa. Jeżeli chodzi o tancerzy, no to jest rzecz tylko i wyłącznie wizualna, więc odradzam. I suchy lód, także rzecz tylko i wyłącznie wizualna, więc także odradzam. No chyba że macie bardzo dużo pieniędzy, to możecie sobie w takie rzeczy oczywiście pieniądze zainwestować. Ale jak mówię, będą one cieszyć tylko i wyłącznie wasze oczy. Jeżeli chodzi o kwestie, powiedzmy, zarobkowe klubu, nie mają one żadnego wpływu. Jak już klub macie kupiony, no to w środku znajduje się komputerek, za pomocą którego możecie także kupić sobie dodatkowe ulepszenia. I one także kosztują sporo, ale na całe szczęście są oczywiście teraz taniej. Jak widać, ja wszystkie ulepszenia mam kupione, dlatego że ulepszenie ochrony kompletnie się nie opłaca. Ja w tej grze, na tym koncie, spędziłem już mniej więcej 8000 godzin i miałem ze 3 ataki na klub nocny. One są bardzo, bardzo rzadkie, więc to ulepszenie jest totalnie zbędne. Najważniejsze jest to, żebyście mieli kupione wyposażenie, a także pracowników, jeżeli przynajmniej chodzi o tą kategorię ulepszeń, bo jeszcze jest coś takiego jak zarządzanie klubem nocnym. Sorry, jest to zarządzanie magazynem. I tutaj są technicy, którego każdego z osobna musicie kupić. I każdy kolejny technik kosztuje coraz, coraz więcej. Więc naprawdę, przed wami są gigantyczne wydatki. Do tego także potrzebujecie innych biznesów, żeby ci technicy mogli sprowadzać towar dodatkowy, warto podkreślić, że jest to dodatkowy towar z waszych wytwórni. A to oznacza, że jeżeli na przykład nie masz magazynu, to nie możesz sprowadzać towarów i przesyłek. Jeżeli nie masz bunkra, nie możesz sprowadzać sprzętu sportowego. Towary z Ameryki są z wytwórni, że tak to powiem, mąki. Wyroby farmaceutyczne z także wytwórni, tylko że Heisenberga. Matrycy odlewy, no to jest wytwórnia banknotów, to akurat mogę powiedzieć.
Więc tak, proszę Państwa, sytuacja wygląda, że jeżeli chcesz, żeby klub nocny, najlepszy biznes w tej grze, działał, potrzebujesz po prostu innych biznesów już wcześniej kupionych. Jeżeli nie masz tych biznesów, no to klub nocny będzie tylko i wyłącznie zarabiał z legalnej działalności, czyli z tego, że jest klubem nocnym. I z tego zarabiasz co 48 minut, jeżeli popularność jest maksymalna, 50 tysięcy. Są to oczywiście duże pieniądze, ale dodatkowe, drugie tyle masz właśnie z magazynu. Więc żeby klub nocny działał, musisz działać powiedzmy na dwa fronty. Jeżeli będziesz działał tylko i wyłącznie na popularności, która jest niezależna od innych biznesów, no to za wiele nie zarobisz. Więc werdykt jest prosty. Jeżeli masz na swoim koncie już nieco biznesów, to bierz klub nocny. Jeżeli dopiero zaczynasz, to raczej na razie klub nocny, mimo tego, że jest to najlepszy biznes w całej grze, sobie odpuść. Wracamy do strony z nieruchomościami. Mamy tutaj taniej hangary. Te, które znajdują się na lotnisku, a także te, które są w Forcie Zancudo. I akurat te wam bardziej polecam, dlatego że kupienie hangaru w tym miejscu zapewnia wam przy okazji przepustkę na teren Fortu Zancudo. A to oznacza, że przelecenie przez ten fort, czy też po prostu wjechanie tam pojazdem nie spowoduje, że od razu wrzuci się na ciebie wojsko. Więc polecam jak najbardziej sobie tutaj tą miejscówkę kupić. Hangar daje wam możliwość przechowywania różnych pojazdów powietrznych, a także ich modyfikacji, jeżeli macie oczywiście dokupiony do tego warsztat. I to jest ogólnie jedna z niewielu rzeczy, które warto sobie dokupić. Drugą taką rzeczą wartą zakupu jest mieszkanie, które wam po prostu pozwala się respić w tym miejscu. Nie ma znaczenia, czy jest tradycyjne, czy współczesne. Jeżeli chodzi o całą resztę, czyli meblowanie biura, wzory podłogi, oświetlenie, także styl, są to rzeczy tylko i wyłącznie wizualne. Hangar, oprócz tego, że jest miejscem do przechowywania i modyfikacji waszych statków powietrznych, jest także biznesem. Kiedyś bardzo, bardzo słabym, teraz co najwyżej średniakiem. I to takim średniakiem z niższej półki, mimo tego, że Rockstar troszeczkę o niego zadbał. Więc warto także, żebyście o tym wiedzieli. Czy jest to rzecz, w którą warto zainwestować wasze pieniądze? Moim zdaniem hangar każdy gracz powinien posiadać. Ale jeżeli jest to wasz jeden z pierwszych biznesów, macie mało kasy, to hangar jednak w tym momencie bym sobie odpuścił. I jest jeszcze jedna rzecz taniej i zwie się to hangar polowy McKinsey'ego. To jest jakby co osobna rzecz. Hangar w mieście i hangar w Forcie Zancudo to jest to samo. Możesz mieć tylko i wyłącznie jeden. Ale jeżeli chodzi o hangar polowy McKinsey'ego, jest to osobna miejscówka. Jest tylko i wyłącznie, jak widać, w jednej lokalizacji, na polu McKinsey'ego, kto by się spodziewał, kosztuje to aktualnie 737 500 dolarów. A to oznacza tak naprawdę, że po zakupie tej miejscówki i zrobieniu jednego, powiedzmy takiego mini napadu, który startujecie właśnie z pokoju w tym hangarze, te pieniądze odzyskacie.
Tylko to akurat jakby co tutaj zajmie wam o wiele więcej czasu. Za pierwszym razem szacuję, że mniej więcej 2 godziny spędzicie na tej aktywności, ale wciąż robisz jeden, powiedzmy, zestaw misji, który prowadzi do finału i odzyskujesz pieniądze zainwestowane w to. Więc sytuacja, powiedzmy, jest podobna co do szwalni, tylko że szwalnia jest zdecydowanie bardziej użyteczna. Ale jeżeli masz czas, jak najbardziej warto sobie ten hangar kupić. Po pierwsze, jest to miejscówka, która na zawsze zostanie z wami, a po spędzeniu 2 godzin odzyskacie wszystkie pieniądze zainwestowane w tą miejscówkę. Więc także jak najbardziej polecam wam to kupić. Na stronie Doctis mamy do czynienia z ciekawą sytuacją, dlatego że tutaj do zakupu jest jacht. Jeżeli jakimś prawem jesteś już posiadaczem jachtu w wersji Orion czy też ryby, to masz darmowy upgrade do wersji najlepszej, czyli wodnik. Ale jeżeli jesteś osobą, która nigdy wcześniej nie posiadała jachtu, no to teraz także oczywiście masz zniżkę, dosyć potężną. Ten cały wodnik jest tani o 2 miliony, plus do tego jeszcze ma 40% zniżkę, więc macie dwie zniżki w jednej. I zobaczcie, normalnie ten jacht w najtańszej, najdroższej wersji, jakkolwiek to brzmi, kosztuje 8 milionów, a teraz możecie go kupić za 3 miliony 600. Więc zniżka jest przeogromna. I dlatego oczywiście wszystkie ulepszenia, czyli na przykład pozłacane wykończenie, także jest taniej. Do tego oczywiście oświetlenia. Tak to się, proszę Państwa, prezentuje. Kolorek. I oczywiście jeszcze możecie sobie dać jakąś flagę i nazwać go po swojemu. Jacht przez wiele lat był tylko i wyłącznie rzeczą, którą się kupowało i stała w miejscu i nic nie robiła. Teraz to się lekko zmieniło, dlatego że możemy odpalić misje, które płacą oczywiście bardzo małe pieniądze, ale coś tam jest. Przy okazji możecie blokować unikatowy strój kapitana, ale czy jest to tego warte? Moim zdaniem kompletnie nie. Więc jachtu raczej unikajcie, chyba że zależy wam na odblokowaniu wszystkich ciuszków, no to tutaj możecie taki ciuszek sobie odblokować. Przy okazji, także na tę misję, o której wam wspominałem, jest premiera z 5, ale tylko i wyłącznie w tym tygodniu. I jakby co, nie ma szans, że z tych misji odrobicie pieniądze, które wydaliście na ten jacht. Jak widać, misję odpalacie w tym miejscu. Ale jeżeli uda wam się te wszystkie misje ukończyć, no to potem da się je odpalać także za pomocą zwykłego menu misji. I tak naprawdę to jest jedyna użyteczność tego jachtu. Możliwość szpanowania tego, że wydajesz dużo kasy i robienie misji, które są zwykłymi misjami od kontaktu, czyli płacą żałosne pieniądze.
W sklepie Warstock mamy do czynienia z ciekawą zniżką na Avengera, bo wynosi ona aż 70%. I oczywiście jest ona na samą podstawę, a także na wszystkie dodatki, czyli na przykład jakieś kolorki, dodatkowa wieżyczka, która jest moim zdaniem mało użyteczna, szczególnie jeżeli jesteście graczem, który gra kompletnie solo. Dalej jest warsztat pojazdów, to akurat jest rzecz bardziej użyteczna i jak widać kosztuje bardzo, bardzo mało, więc aż żal nie skorzystać. Warsztat zbrojeniowy to akurat jest rzecz, którą macie na przykład w szwalni, a także w sumie paru innych miejscówkach, więc nie jest to rzecz obowiązkowa, no ale za 73 tysiące głupio nie wziąć. I jeszcze jest panel operacyjny, który pozwoli wam wykonywać specjalne misje. Za taką cenę oczywiście też żal nie brać, jeżeli bierzecie całego Avengera, także ten panel sobie dajcie, ale ze samych misji w tym panelu za wiele nie zrobicie. Tak się prezentuje wnętrze Avengera. Tutaj po prawej znajduje się ten specjalny panel, który pozwala wam odpalać dwa typy misji. Jest operacja Przewrót i jest jeszcze coś takiego jak operacja ALS. Jak widać, te misje nie płacą zbyt dużych pieniędzy, więc ja ogólnie, mimo tego, że zniżka jest przepotężna, Avengera wam odradzam, jeżeli macie mało pieniędzy. Jeżeli jednak macie pieniądze, no to kurde, żal przegapić taką zniżkę, bo oczywiście uważam, że tego typu pojazdy jak Avenger, Terrorbyte, mobilne operacyjne, mimo że nie są zbyt użyteczne, to każdy gracz mimo wszystko powinien je posiadać. Więc to, czy z tej zniżki warto skorzystać, zależy od tego, czy macie funduszy dużo, czy też mało. Ale pojazd, który musicie kupić, zwie się Terrorbyte, ale żeby była w ogóle możliwość zakupu, musicie posiadać albo klub nocny, albo szwalnię. Jeżeli nie macie tych miejscówek, nie ma możliwości kupienia tego pojazdu. A więc tak, jeżeli chodzi o kolor wnętrza, wiadomo, że to rzecz tylko i wyłącznie wizualna. To samo jeżeli chodzi o ozdoby, także rzecz wizualna. Ale dalej są rzeczy użyteczne, w teorii. Obsługa wieżyczki, nie kupujcie. Stanowisko do dronów. Okej, to pozwala robić dodatkowe misje, więc można kupić. Ale kiedy będziecie mieli jakiś majątek na koncie. Jeżeli macie mało kasy, no to nie kupujcie, bo to kosztuje na zniżce nawet 407 tysięcy, więc za dużo. Dalej jest warsztat broni, on kosztuje mało, warto kupić, 122 tysiące. I rzecz najważniejsza to warsztat specjalistyczny, który pozwoli wam modyfikować opresora MK2. Za małą opłatą, jak już będziecie posiadać swoją miotłę, będziecie mogli do niej dodać rakiety. W szwalni możecie dodać specjalne ulepszenia biura i one są także taniej o 50%. Oczywiście jedyną sensowną rzeczą do zakupu jest główny terminal, ale to już wam pokazywałem w tym materiale. Omówmy całą resztę Warstocka. Więc jest Raiju taniej i jest to pojazd przepotężny. Najlepszy samolot myśliwiec w całej grze. Oprócz tego, że ma dobre możliwości bojowe, to także posiada tryb niewidoczności. W każdym momencie możesz zniknąć z radaru, niezależnie na jakiej wysokości jesteś. Czyli po prostu lecisz na niewidoku Wyłączasz tryb, walisz rakietami, odpalasz tryb. I typiarze, których atakujesz, cię nie widzą. W sensie gracze. Nawracasz, wyłączasz tryb niewidzialności, nawalasz rakietami, odpalasz tryb niewidzialności. I tak w kółko możesz robić, przez co ten pojazd jest przepotężny. Polecam. Chociaż oczywiście warto podkreślić, że nie jest to pojazd, który jest potrzebny każdemu graczowi. Mimo tego, że jest to pojazd przepotężny, najpotężniejszy myśliwiec w całej grze, to na przykład ja z niego nie korzystam, bo dla mnie jest kompletnie zbędny, nie jestem fanem tego typu pojazdów. Wolę skorzystać z innych środków transportu, ale jeżeli chcesz się pojedynkować po sesjach, albo po prostu chcesz mieć, czujesz taką potrzebę, że chcesz mieć w garażu, żeby stał najpotężniejszy myśliwiec w całej grze, no to Raiju wtedy oczywiście będzie dobrym wyborem. Z innych samolotów jest taniej Strike Force, jest to pojazd, który wygląda kozacko, ale niestety użyteczność bojowa nie jest aż taka dobra, chociaż jakby co, ten pojazd oczywiście swoich fanów posiada. Ale moim zdaniem do Raiju podjazdu nie ma. Jest jeszcze jeden myśliwiec, taki klasyczny powiedzmy, Hydra się zwie i oczywiście jest to pojazd bardzo fajny, ale do Raiju nie ma podjazdu, nie ma co się oszukiwać. Został jakiś czas temu znerfiony, nie ma już wybuchowego działka. Znaczy inaczej, ma wybuchowe działko, ale wcześniej miał wybuchowy laser, który nawalał z ogromną prędkością. Teraz ma jakieś popierdółki. I dodatkowo jeszcze nie ma żadnych systemów ochronnych, a Raiju to ma. Więc po co wybierać Hydrę, skoro jest Raiju, które jest oczywiście nieco droższe, ale jest zdecydowanie lepsze. Pegassi Toreador ma praktycznie wszystko. Dopalacz, rakiety, możliwość transformacji, łódź podwodną, podwodny sonar do szukania znajdziek i w sumie boost, taki podwodny też, i torpedy. Naprawdę, ten pojazd ma wszystko. Ale czy jest to pojazd obowiązkowy, który każdy gracz powinien posiadać? Moim zdaniem na pewnym etapie gry tak. Ale jeżeli dopiero zaczyna swoją przygodę, no to nie ma sensu inwestować tych pieniędzy w ten pojazd. O wiele lepiej na początku oczywiście zawsze kupić biznesy, a dopiero później bawić się kasą. I ten pojazd to bawienie się kasą. Tak bym go opisał. Więc jeżeli masz oszczędności, bierz, bo bardzo dobra jest to oferta. Jeżeli masz mało gotówki, no to sobie ten pojazd odpuść. Na pewno jeszcze kiedyś zniżka na niego będzie. Albo się dorobisz i nie będziesz potrzebował takich zniżek. Deluxo jest to bardzo ciekawy pojazd, bo nawiązuje on oczywiście do filmu Powrót do przyszłości. Ale jest pewien kłopot. Ten pojazd jest słaby. Co prawda ma bardzo celne rakiety, jedne z najcelniejszych w całej grze, ale nie ma żadnych systemów, które powodują, że może bronić się przed rakietami przeciwników. I przy okazji jest strasznie powolny. TM-02 Khanjali. Najprawdopodobniej jest to najpotężniejszy czołg w całej grze. Ale co z tego, skoro czołgi są bezużyteczne? I ostatnie dwa pojazdy w Warstocku taniej, Technical, a także Caracara. Tutaj akurat nie trzeba wiele mówić, jeden i drugi jest tak samo fatalny. Teraz zaglądamy do Legendary Motorsport. I tutaj taniej mamy na przykład Bravado Banshee GTS, który jest najlepszym pojazdem, jeżeli grać na PC, w wersji Legacy, PS4 i Xbox One.
Jest to na tych platformach najszybszy pojazd. Ale jeżeli grać na PC w wersji Enhanced, na PS5 czy też na Xboxie Series, to ten pojazd z upgrade'em HSW jest najszybszym samochodem w całej grze. Więc niezależnie tak naprawdę, na której platformie gracie, jest to najlepszy pojazd, jaki możecie kupić. Oczywiście pod względem VMAXa, więc jak najbardziej polecam. Dalej jest Ubermacht Niobe i tutaj podobna sytuacja. Pojazd ten oczywiście VMAXa ma mniejszego, ma także ulepszenie HSW, ale moim zdaniem jest nawet lepszy niż Bravado Banshee GTS, bo prowadzi się po prostu bardzo dobrze, dzięki temu, że ma napęd na 4 buty, a nie na tył. Więc jeżeli potrzebujecie pojazdu, który po prostu ma dobry VMAX, jeden z topowych, a także bardzo dobrze się prowadzi, to Ubermacht Niobe będzie najlepszym wyborem. Także polecam zakupić. Jeżeli chcecie posłuchać więcej o najszybszych samochodach w całej grze, to zapraszam was do mojego materiału, który macie w karcie. Dalej jest Benefactor LM87, nie polecam. Pegassi Igdus, nie polecam. Neubauer Champion, o Jezus Maria. Tego nie kupujcie. Ani ZT350. Tutaj akurat jest ciekawa sytuacja, bo oczywiście jest to bardzo ładny pojazd, można sobie z niego wersję driftową, ale no nie, tak ogólnie to jest taki zwykły pojazd. Jeżeli komuś z wyglądu się podoba, to bierzcie, ale tak jeżeli chodzi o jakieś VMAXy, no to nie. Inventor Rococo TD10 to jest też bardzo fajny pojazd, bo on bardzo ładnie wygląda. Jest to pojazd z GTA 6, wyciągnięty wprost model. Bardzo piękny, ale niestety osiągowo nie jest zbytnio dobry. Pegassi Tesseract jest to bardzo dziwny pojazd z wyglądu, ale za to osiągowo jest słaby. Progen Emerus, jeżeli gracie na starych powiedzmy platformach, czyli PS4, Xbox One, a także PC, wersja Legacy, to jest to jeden z topowych pojazdów. Jeżeli gracie na nowszych wersjach, to ten pojazd oczywiście odstaje przez to, że HSW nie posiada. Wysterneo nigdzie nie jest dobry. Overflod Tyrant podobnie, także fatalny. Ocelot XT21, kiedyś był to pojazd całkiem niezły, ale to było kiedyś, teraz jest fatalny. Progen Tyrus, on chyba nigdy nawet nie był dobry. Lampadati 5000, akurat to jest ciekawa sytuacja, bo jest to topowy sedan. I niezależnie na jakiej platformie gracie, żaden sedan do tej pory HSW nie posiada, więc niezależnie jak mówiłem od platformy, ten pojazd najlepszym sedanem jest. W sensie inaczej, jest w topce najlepszych sedanów, żeby była jasność. Lampadati Komoda jest to bardzo ładny pojazd, ale niestety jego problem jest to, że znajduje się w klasie sportowej, przez co nie ma żadnych szans z liderami w tej klasie. Ale za to Raiden jest po prostu tragiczny. Przechodzimy do biedy sklepu. Tutaj taniej jest do klasy Vigero ZX Cabriolet. I proszę Państwa, ten pojazd w wersji zwykłej jest szybki, jeżeli chodzi o muscle cary.
Ale z upgrade'em HSW jest to najszybszy muscle car w całej grze. Oczywiście razem ze swoim bratem bliźniakiem powiedzmy, czyli Declasse Vigero ZX. BF Club, czyli Golf tak naprawdę, jest to jeden z najszybszych pojazdów, jeżeli chodzi o klasę kompaktów. Był to lider przez długi czas, ale pewnego dnia weszło coś takiego, co nazywa się HSW. I ten pojazd niestety HSW nie posiada, więc przez to oczywiście inny kompakt, jedyny w sumie kompakt, który ma HSW, czyli Brioso RA, naszego Golfa, no troszeczkę zmiotło z planszy. Więc tak tylko informuję, że jeżeli chcecie dobrego kompakta, BF Club jest dobrym wyborem, ale niestety Brioso RA, mimo że wygląda paskudnie, jest zdecydowanie lepsze. Imponte Dukes Gruchot. Jest to zwykły Dukes, tylko ma więcej modyfikacji. I standardowo fabrycznie przychodzi trochę wgnieciony. Zapytasz jak z osiągami. No to ma osiągi Dukesa, który jest od premiery, więc oczywiście jest fatalny. Bravado Buffalo STX. Przez pewien czas był to lider, jeżeli chodzi o muscle cary, bo prowadził się fantastycznie i miał przyzwoite osiągi. Ale pewnego dnia, jak już wam mówiłem, dodane zostało HSW, przez co ten pojazd stracił dużo, bardzo dużo. Odstaje od liderów przez to, ale wciąż, jeżeli lubicie takie ładne pojazdy, no to ten pojazd jest dobrym wyborem. I oczywiście jeżeli gracie na platformach, gdzie HSW nie ma, no to ten pojazd jest wybitnym wyborem. I ostatnie dwie zniżki z tego sklepu, Declasse Granger 3600 LX, a także Ubermacht Zion Classic. Jeden i drugi jest słaby. Chociaż ten drugi oczywiście ma plus taki, że jest to BMW, a Polacy lubią BMW. Ja też. I ostatnie dwie zniżki znajdziemy w sklepie Elitas. Pierwsza z nich jest na Luxora, a druga na Swifta Deluxe. I oczywiście jeden i drugi pojazd jest warty tyle co nic. Więc nie kupujcie tego przypadkiem. I proszę Państwa, to tyle.